Bardzo z tej strony Sebastian i sobie zrobimy pyszny chleb bez mąki. Do przygotowania potrzebujemy sól, jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, jedną łyżeczkę miodu, jedną szklankę ziaren i takich orzechów, jakie macie. Ja tu mam pestki z dyni, słonecznik, sezam i siemię lniane, 300 gram płatków owsianych i 500 gram jogurtu naturalnego. Gotujmy. W tym momencie nastawcie sobie piekarnik na 170 stopni, góra-dół. I wrzucamy sobie teraz do miski i mieszamy sobie je razem. I w tym momencie chciałbym Was zachęcić do zasubskrybowania kanału i dawania lajków pod moimi filmami. Wygląda gotowe ciasto. I teraz sobie je przekładamy do keksówki wyłożonej papierem do pieczenia i wygładzamy. Wyglądające ciasto wkładamy do piekarnika na 50 minut. Oto mój gotowy, upieczony chleb. Proszę bardzo. Trochę ostygł, ale jeszcze ciepły. Proszę bardzo. Jak ładnie wyszedł. I trzeba go skosztować. Rewelacja. Jeśli chcecie więcej filmów, zachęcam do oglądania. Trzymajcie się. Cześć.